Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Fever, a to jest drugi odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Hide and Seek na serwerze mc.majkrafci.pl. IP do tego serwera będą w opisie. Ok, więc ja się na chwilkę z wami żegnam i spotkamy się już na arence. Pa, pa. Jestem z powrotem. Wczoraj na tej mapce grałem z kolegami. Więc myślę, że żadnego większego problemu z chowaniem się nie będzie. Okej. Dzisiaj zagramy sobie dwie arenki na dwóch różnych mapkach, bo ten serwer jest moim zdaniem fajny. Są tutaj inne mapki niż na wszystkich serwerach, takim Hive MC, znaczy na wszystkich, jeden serwer, no dobra. No ale o to mi chodzi. Okej, jesteśmy liśćmi. Jak widzicie, mam nowego skina. Czekajcie, troszkę, o, takiego tutaj widzicie. Pięknego mojego skina. Ha, ha, ha. Tylko teraz się tego nie założę. No właśnie, nie założę. No ale cóż. No, mamy nowego skina. Jak mogliście też zauważyć, jak mówię, znaczy z moim głosem nic się nie zmieniło. Chociaż troszeczkę mogło, ponieważ mam nowy mikrofon. Moim zdaniem jakość jest, jak jest od 1 do 6 w szkole na przykład, no to moim zdaniem taka piąteczka może być. No, to też wytłumaczę, czemu nie nagrywałem odcinków te 4 czy tam 3 dni. Czemu? Tak jak mówię, czekałem na nowy mikrofon, aż mi dojdzie. Chciałem, żeby to była ładniejsza jakość i czekałem też na intro, które dojdzie mi. Możecie się pytać, kto robił mi intro. Jak nie będzie żadnego problemu, to sobie tam możecie wejść na mój kanał, filmy i tam będzie moje nowe intro by kamus.pl. Jak to oglądasz i źle powiedziałem twój nick, to cię bardzo za to przepraszam, ale też bardzo cię serdecznie pozdrawiam. No i właśnie Kamus, nie wiem, czy to dobrze mówię, ale moim zdaniem to jest Kamus. To on właśnie będzie mi robił jeszcze intro. Z tego powodu bardzo, bardzo się cieszę, bo jak widzicie na początku może wam się nie podobać, ale mi się podoba. No i udostępniłem link do jego kanału, więc możecie sobie spokojnie tam zamówić u niego intro. Myślę, że żadnego problemu większego nie będzie, bo on spokojnie sam napisał do mnie, bo ja u kogoś sobie tam właśnie zamawiałem intro. Tak mi się zdaje, tylko jak coś, to się nie denerwuj na mnie, że wiesz, ja za tobą nie latałem, tylko ty za mną latałeś, nie? Nie denerwuj się, jak to oglądasz. Chodzi mi o to, że i właśnie on jest bardzo miły. To nie jest tak, że odpisuję na wiadomość po prostu po nie wiem ilu tygodniach, dniach, tylko odpisuję nawet za parę minutek, więc to jest bardzo fajne. Wiadomo, że nie ma nikogo w dupie, tak można powiedzieć.
No i co z tym mikrofonem? Będziecie sobie w informacjach mogli zobaczyć, bo zaraz to zmienię. Po tym filmiku jak nakręcę, to zmienię właśnie te informacje o moim mikrofonie. Może powiem, jak wygląda. Taki jakby jest normalny mikrofon, jak mają na jakichś, nie wiem, występach. Na przykład u was raczej w szkole, jak ktoś chodzi do szkoły, większość chodzi do szkoły, którzy mnie oglądają, jak ktoś mnie tam ogląda w ogóle, no to są na przykład jest jakiś apel, to tam właśnie mają takie mikrofony. I to jest taki zminimalizowany taki mikrofon i na takim stojaczku też zminimalizowanym właśnie jak na apelach są. No. Moim zdaniem jakość, tak jak mówiłem, bardzo dobra. Na pewno są lepsze, na przykład taki Samsung lub coś, no nie? No ale wiecie, to już trzeba mieć troszeczkę więcej pieniążków. A po co kupować za tyle mikrofon? Może nie zepsuje się, ale wiecie. Ale pieniążki się wyda. Okej, znaleźli mnie już, ale nie umiem tutaj wejść. No to no dobrze. Ja się z tego powodu cieszę. O. A nie, już myślałem, że tu wejdzie. Tak jak widzieliście, tamtędy sobie weszliśmy. A tam... Kurde, mam takie głupie renderowania, nie chcę podwyższać, potem wam pokażę może. Znów ktoś na Skype'ie się pojawia. No troszkę lipa, najgorzej jak ktoś do mnie zadzwoni. Będzie taka lipa, że lipa, po prostu lipa. No ale cóż, okej. I muszę zmienić tło i awatar. Troszeczkę głupio. No ale cóż, trzeba zmienić. Zmienimy sobie tak, żeby nie było tam właśnie żadnego skina. Na przykład literkę F lub coś. I myślę, że będzie to lepiej wyglądało niż takie coś, żeby potem zmienię skina, zmieniam to, zmienię skina, zmieniam to. No ale cóż, okej, wygraliśmy praktycznie już tą ciężką bitwę, po prostu cały czas byliśmy na drzewku. Znaczy na drzewku, nie na drzewku, tylko na domku. No ale cóż. To ja się na chwilkę z wami żegnam i spotkamy się na następnej arence. Okej, jestem z powrotem, patrzę w czerwoną wełnę. Ta mapka jest akurat fajna, pójdziemy sobie na pierwsze piętro do jakiegoś pokoiku. O, czekajcie, tylko kurczę, zapomniałem, gdzie to się idzie. Jak ktoś z was gra na Minecrafcie, to powinien wiedzieć, co to mniej więcej jest za mapka. O, jakaś cofka była. Powinien wiedzieć, co to jest mniej więcej za mapka i myślę, że większość osób tę mapkę lubi. Kurczę, jak widzicie, troszeczkę cofki są. Nie wiem, czy to jest spowodowane przeze mnie, czy to jest przez kogoś, znaczy przez kogoś, przez serwer. No ale cóż, czekajcie, zmienię sobie może na Nie, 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 nie o to chodziło. Czekajcie, zobaczymy, czy on tu nie idzie. Bo ja nie chciałem tego zrobić, tylko chciałem sobie troszeczkę dźwięk włączyć. Okej. No, chociaż nic nie słyszę. Okej. Dobra, teraz jest w porządku. Wow, przychodzi. Jest jasno, a tak to było ciemno. No dobra, no dobra. Wow, tutaj fajna by była kampa, jakby się jeszcze dało. What the fuck? Ała. Dobra, uciekamy. Uciekamy, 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 uciekamy. Wow, i ja tu jeszcze mam złą czułość mychy. Okej, dobra, czekajcie. Jezus. Całe życie przed oczami. Takie ich dziewczęta. Czekajcie, staniemy sobie tutaj. Okej. No szybko, szybko. No. Okej. Dobra, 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 jest. Jest, jest, jest. Okej. To ja wam jeszcze coś powiem. Teraz mi się przypomniało. Piątek, ja to nagram w czwartek, czyli jutro. Powinien się znaleźć na kanale Tyśka. W pierwszym filmiku nie mówiłem, dzisiaj dam link do jego kanału. Powinien się jutro pojawić filmik właśnie ze mną. Więc będziecie mogli sobie obejrzeć, ale to nie, jeszcze nie wiem, czy to jest stuprocentowe, bo umawiałem się z nim, no ale nie wiem, jak to tam z tym czasem u niego jest. Ale u mnie jak najbardziej mam czas do nagrania tego materiału. No, jeszcze z nim popiszę dzisiaj. Słyszycie to muzę? Nie wiem właśnie, w ogóle właśnie nie wiem, czy wy to słyszycie. Jak widzieliście, jak biegłem, to tak, miałem taką słabą tą ruszanie myszką, takie miałem. Mi się źle biegło. Ale dobrze, że to mam na myszce, to sobie mogę stać się w miejscu. Okej, dobra. Ale ładnie mu uciekliśmy, to musicie mi tylko przyznać, że jestem taki po prostu... Nie. Ciu, ciu. Nie! No czemu ja się stałem nagle nie stałym blokiem? No co za kupa. Poczekaj 20 sekund, zanim odrodzisz się. Zanim się odrodzisz, a nie zanim odrodzisz się. No dobra. Więc tak, to będzie ostatnia mapka. Już myślałem, że pozostało 9, znaczy 2 sekundy, a to szukających zostało dwóch. Wow, tylko jest nas trzech?
What the fuck? Bez sensu troszkę. I ja nawet tego nie zauważyłem, ja wam powiem. Tak to ja bym w ogóle zmieniła rękę, no ale dobra. Ona będzie troszeczkę krótsza, chyba że przetrwamy właśnie do końca. Nie wiem, jak my to mamy zamiar zrobić. Troszeczkę tą mapkę znam, ale nie aż tak na pamięć całą, no nie? Ale cóż, spróbujmy. <laughs> Nie ma tu żadnego kupska, nie. My byliśmy liśćmi? A nie, to na poprzedniej mapce byliśmy liśćmi, tak? Chyba tak, czekajcie, bo tutaj może być. Nie. Coś mi się z tą myszką moją dzieje, wszystko mi się psuje, mikrofon się zepsuł, wszystko mi się popsuło, chłopaki, ja wam powiem. Może po prostu jestem psuja. Okej. Może kogoś znajdziemy, to będzie koniec, ale 20 sekund zostało. Ja myślę, że nie znajdziemy tutaj nikogo. Coś teraz w tym czasie mało ludzi, bo na tym serwerze naprawdę bardzo jest fajne, bo to właśnie tyle jest ludzi, że ciężko wejść na jakieś, znaczy może ciężko nie, bo po prostu jest dużo aren, ale nigdy tak jeszcze jak grałem, to tak nie było mało osób. No ale cóż, myślę, że filmik wam się spodobał i cieszycie się z mojego powrotu. Nie no, to nikt się z tego nie cieszy. Chciał, żebym umrzył. Umrzyj. No ale cóż. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, jeżeli filmik wam się spodobał. Co? Zobaczcie sobie jeszcze to intro i możecie sobie zamówić właśnie u tego kamus.pl. No i co? Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pa, pa!